Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym już z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic cztery. W dzisiejszym materiale pragnę wam zaprezentować jednostki czwartego poziomu, które walczą wręcz. Tu, jak już wiemy, faworytem poprzedniego odcinka okazały się ptaki gromu. To one udowodniły, że są jednostką póki co najsilniejszą czwartego poziomu, która walczy wręcz, ale zobaczymy, jak będzie w tej rundzie, moi drodzy, już w rundzie drugiej. I w tym materiale, w tym odcinku, oprócz ptaków gromu, wystąpią takie jednostki jak czarne smoki, behemoty, modliszki, aniołowie oraz diabły. Zobaczymy, która z tych jednostek okaże się tą najlepszą, najsilniejszą. Tutaj sugerowałem się przyrostem tygodniowym, więc czarnych smoków jest jeden, ptaków gromu jest trzy, behemotów są dwie jednostki, modliszek tutaj sugerowałem się przyrostem z portalu Istot i według strony jaskinia Behemota pisze jeden przecinek czternaście, więc dałem równą jedną, no bo jak wiecie, moi drodzy, nie da się dać jeden przecinek czternaście, więc tutaj musiałem iść na kompromisy, dałem jedną modliszkę. Aniołów jest tutaj dwie sztuki i diabłów tak samo dwie sztuki w tygodniowo. I zobaczymy, która z tych jednostek okaże się lepsza. I żeby odcinek był ciekawszy, dałem takie budynki jak właśnie, które nawiązują bezpośrednio do tych jednostek. I aniołowie mają tutaj budynek o nazwie Ołtarz Światła, diabły mają Świątynia Przeklętych, modliszki Gniazdo Modliszek, behemoty mają budynek, który się nazywa Grota Behemotów, czarne smoki mają budynek, który nazywa się Smocza Jaskinia, a ptaki gromu, jak już wiemy z mojego poprzedniego materiału, budynek ptaków gromu nazywa się Skalne Gniazdo. I zobaczmy, która z tych jednostek okaże się tą najlepszą, najsilniejszą. Tutaj zrobiłem tak, żeby to czarne smoki rozpoczęły jako pierwsze, bo tak przeczuwam, że ta jednostka będzie faworytem. Przejmie, przejmie tutaj pałeczkę po ptaków gromu, ale zobaczymy tutaj, jak to będzie. I zróbmy tak, żeby pierwsza walka odbyła się czarne smoki przeciwko e, behemotom. Zobaczmy, która z tych jednostek okaże się lepsza, silniejsza. No i tutaj, moi drodzy, widzimy, że to czarne smoki rozpoczynają jako pierwsze. I jeżeli chodzi o tę jednostkę, to ich właściwości to latanie, niewrażliwość na magię oraz zionięcie. Jeśli chodzi o niewrażliwość na magię, to ta jednostka jest całkowicie odporna na magię, nawet tę używaną przez własne jednostki, więc jest to zarówno plus, jak i minus. Jeśli chodzi o zionięcie, polega to na tym, że może również zranić jednostkę stojącą bezpośrednio za podstawowym celem. Bardzo fajna rzecz, podczas jednego ataku może objąć swoim atakiem dwie jednostki tutaj wroga. Bardzo fajna rzecz. I ich szybkość, jak widzimy, jest siedem. A jeśli chodzi o behemoty, ich atutem jest siła i siła zwiększa obrażenia zadawane w walce i szybkość jest sześć, dlatego behemoty rozpoczynają tutaj jako, jako drugie. I żeby tutaj walka była jak najbardziej uczciwa, zróbmy to tak, żeby to komputer rozegrał tą walkę. Zobaczmy, która z tych jednostek okaże się lepsza, silniejsza.
No i tutaj, moi drodzy, okazała się dość ciekawa rzecz. Pomimo tego, że czarne smoki, jak widzieliśmy, nie miało tutaj zbyt wysokiego morale, to mimo to czarne smoki tutaj zwyciężyły tutaj tą walkę. Bardzo ciekawa rzecz, bardzo ciekawa sprawa. I kolejna walka to będą czarne smoki przeciwko modliszkom. Zobaczmy, która z tych jednostek okaże się lepsza, silniejsza. Tutaj widzimy, że to modliszki, modliszka rozpoczyna jako pierwsza. Ich atutem jest oprócz tego, że posiada latanie, ma również coś takiego jak pierwszy cios, pozwala na uderzenie przeciwnika, zanim może on wykonać kontratak. I modliszka ma coś takiego fajnego, co się nazywa spętanie. Patrzcie, jaki, jaki, jaki wielki opis. Istota posiadająca tę zdolność mogą spętać o, ostatnią e, ofiarę swojego ataku. Spętana jednostka nie może się poruszyć, ale może atakować, kontratakować lub, lub rzucać czary. Spętana jednostka zadaje jedynie połowę normalnych obrażeń. Jeśli atakujący się ruszy, spętana jednostka zostaje uwolniona. Więc to jest bardzo fajna rzecz, bo spętana jednostka zadaje jedynie, słuchajcie, połowę normalnych obrażeń. Czyli to jest bardzo duży atut modliszki. Bardzo fajna rzecz. Jak mamy modliszek w dużych ilościach, to to jest bardzo silna jednostka, walcząca wręcz. No i zobaczmy tutaj, czy zwycięzcą okaże się modliszka, czy czarny smok. No i tak jak poprzednio, zróbmy to tak, żeby to komputer rozegrał tą walkę. No i tu jak widzimy, czarny smok tutaj wygrał, ale wam powiem to tylko ze względu na to, że yy, no czarne smoki mają więcej życia, bo one mają czterysta, a modliszka miała dwieście dziesięć, a przyrost, tak jak wam mówiłem, z portalu istot jest tutaj jedna, jedna tygodniowa, no uściślając jeden przecinek czternaście, no to zaokrągliłem do jednej, dlatego zwycięzcami okazały się tutaj czarne smoki. I kolejna walka, dajmy tutaj aniołowie przeciwko czarnym smokom. Zobaczmy, która z tych jednostek okaże się lepsza, silniejsza. I tutaj widzimy, że aniołowie rozpoczynają jako pierwsi. Tutaj mają dużą szybkość po dziesięć. I aniołowie mają tutaj taki atut jak wskrzeszanie oraz latanie. I zróbmy tutaj tak, żeby to też również komputer rozegrał tą walkę. Zobaczmy, która jednostka okaże się lepsza, silniejsza. No i tu jak widzimy, pomimo tego, że aniołowie wykorzystały czar o nazwie wskrzeszanie, to jednak nie pomogło im zwyciężyć z czarnym smokiem. I ostatnia walka to jest czarny smok przeciwko diabłom. Zobaczmy, która z tych jednostek okaże się lepsza, silniejsza. O, przepraszam, przedostatnia walka, bo ostatnia walka to zobaczymy, kto będzie. Diabeł przeciwko ptaki gromu, czy może czarny smok przeciwko ptakom gromu. Zobaczmy. Także Tutaj teraz się okaże, która z tych jednostek okaże się lepsza. Jeśli chodzi o diabły, słuchajcie, to one mają tutaj y, teleportacja. Teleportacja sprawia, że ta jednostka potrafi być w mgnieniu oka y, wszędzie, w każdym punkcie mapy walki. Y, diabły mają również coś takiego jak przywoła-, przywołuje demony, czyli lodowe demony potrafi przywołać. I ma również ochrona przed życiem. Zapewnia całkowitą odporność na magię życia, ponadto zmniejsza obrażenia zadawane przez jednostki sił życia. A ich szybkość tutaj twórcy gier dali jako siedem. Tutaj czarne smoki też widzimy siedem, ale los tak zdecydował, że to czarne smoki rozpoczynają jako pierwsze i żeby walka była jak najbardziej uczciwa, zróbmy to tak, żeby to komputer rozegrał tą walkę. No i moi drodzy, dość tutaj ciekawy przebieg tej walki. Okazuje się, że jest remis. Sytuacja niecodzienna, zarówno czarne smoki zostały pokonane, jak i diabły. Pisze, wszyscy zginęli, więc tutaj ta walka wymaga powtórki. Teraz zobaczmy, jaka będzie runda druga. Póki co zwycięstwa się jeszcze, zwycięzca się jeszcze nie wyłonił, więc dajmy tutaj aż, aż do skutku. Tutaj widzę, że diabły już od samego początku mają wysokie morale, to one rozpoczynają jako pierwsze. No i tutaj, moi drodzy, pomimo tego, że diabły miały wysokie morale i pomimo tego, że dałem to komputerowi rozegrać, to tym razem zwycięzcami okazały się czarne smoki, ale tutaj, tak jak widzieliście na własne oczy, wynik tych walk może być różny, wam, wam powiem. Tutaj yy, pierwszy raz jestem tutaj świadkiem takiej sytuacji. Yy, muszę wam zdradzić, że przy poprzednich próbach było tak, ale to jak walczyły czarne smoki z behemotami, to raz wygrywały behemoty, raz czarne smoki. A czasem bywało tak, że czarne smoki i behemoty ginęły w tym samym czasie, tak jak i tutaj, podczas tutaj przebiegu tych walk, czarne smoki versus diabły. Także wam powiem, jest tutaj wiele zmiennych i summa summarum póki co czarne smoki tutaj udowadniają, że, że są tą jednostką tutaj tą lepszą jednak, silniejszą, co prawda niewiele, ale jednak. I teraz słuchajcie, gwóźdź programu, czyli tutaj faworyt poprzedniego odcinka, zwycięzca poprzedniego odcinka Ptaki Gromu przeciwko yy, zwycięzca tego odcinka Czarne Smoki. Zobaczmy, która z tych jednostek okaże, okaże się lepsza. Czy Czarne Smoki zdołają pokonać Ptaki Gromu, czy może odwrotnie, czy to może Ptaki Gromu pokonają Czarnego Smoka. No to zobaczmy.
Jest, słuchajcie, sytuacja o tyle ciekawa, że ptaków gromów jest, jest trzy. To jak już wiemy, mają seryjne błyskawica i, i, i latanie. I zobaczmy tutaj przebieg tej walki. No i to jak widzimy, to czarne smoki wygrały, ale moi drodzy, zróbmy tak, żeby była, była powtórka, bo jednak czarne smoki miały tutaj wysokie morale, co mogłoby się to okazać trochę krzywdzą, krzywdzące dla ptaków gromu, więc powtórzmy tą walkę wyjątkowo. Teraz dla odmiany to ptaki gromu mają wysokie morale i zobaczmy teraz, jaki będzie wynik i zróbmy tak, żeby było maksymalnie uczciwie, to zróbmy tak, żeby to komputer rozegrał tą walkę. No i tutaj, moi drodzy, okazuje się, że pomimo tego, że ptaków gromu było aż trzy, pomimo tego, że ptaki gromy miały tutaj wysokie morale, to jednak czarne smoki pokazały dobitnie, że są tą jednostką lepszą, silniejszą, pomimo że czarnych smoków jest zaledwie jedna jednostka, więc słuchajcie, zwycięzcą tego odcinka jest czarny smok. To on przechodzi do rundy trzeciej. Zobaczymy tutaj, kto w rundzie trzeciej będzie tą jednostką najsilniejszą. Czarne smoki będą musiały tym razem, tym, tym razem zawalczyć z jednostkami neutralnymi, bo już tylko te zostały czwartego poziomu, te, które atakują wręcz, i zobaczymy, która tutaj będzie silniejsza. Także jak widzicie, wyniki mogą być różne, zależy tutaj to od wielu czynników. Raz jest remis, raz tutaj diabły wygrały, a raz czarne smoki. Tak jak wam mówiłem też poprzednio, raz bywało tak, że to behemoty okazały się silniejsze od czarnych smoków, i, a nieraz tak było tak, że czarne smoki wygrywały z behemotami, więc jest tutaj wiele zmiennych. Zależy to od kaprysu tej gry, ale tutaj jak widzimy w tym odcinku to jednak czarne smoki okazały się faworytami i tym samym czarne smoki przechodzą do rundy trzeciej. I moi drodzy, ja już się będę z wami żegnał. Do następnego materiału. Trzymajcie się, cześć, pa!